Witam was, mam jedną nową informację. Jedną. Jedną i myślę, że na chwilę obecną kompletnie nieszczególną dla was. Natomiast jest to zabezpieczenie na przyszłość, że tak to ujmę. Moi drodzy, wiem, że zabrzmie niczym y, Przemek Pro. Zabrzmie niczym Przemek Pro. On mówił, o widzowie, zaraz, dokończę tylko mu myśl. Niczym by Przemek Pro mówił tak: o widzowie, kupiłem dla was nowego iPhone'a. No to o pro rzeczach sprawa. Ja też kupiłem Pro, ale y, PlayStation. Dla was. Dla was, bo tak naprawdę nie dla mnie, bo Play... <laughs> bo nowy Skate i tak chodzi w sześćdziesięciu klatkach. Ale to jest zakup dla was na maj. Na maj, ee, no bo w dwa K dwadzieścia sześć wychodzi G T A sześć i miejmy nadzieję, że na tym urządzeniu będzie chodziło lepiej. No bo ja gram tylko w Skate'a w tej chwili na Playaku i on, on chodzi w sześćdziesięciu klatkach. Ale miejmy nadzieję, że na tym G T A sześć będzie chodziło lepiej. E, dziękuję ślicznie, Lolczak, za pierdolone dwieście kurwa złotych. Daj ten ale! Buziaczek dla ciebie, Lolczek.
Lolczak zero zero rzuca pięćset złotych.
Ja mam ze sto pięćdziesiąt pulsu.
Eśtrechu rzuca dwieście złotych. No i chuj.
Dziękuję, panowie.
Eśtrechu rzuca pięćset złotych. Dawaj cel donate na jakiś cosplay.
O Jezu, zakręciło mi się w głowie.
Lolczak zero zero rzuca tysiąc złotych. Okok.
Jezus Maria, dziękuję bardzo. Ja pierdolę, dzika Monika biegnie.
Jestem dzika Monika!
Ja nie wiem, kurwa. Dzika Monika, widzę, wygląda jak Skinwalker, nie?
Give me a replay, give me a rewind. There's a way to slow down time. Someone show me how.
Mój prapradziadek wygląda jak Jelly Frucik. Ja tak nienawidzę Jelly Frucika.
Like to feel comfortable in my skin, so I just wear whatever I want, and especially during big events, I like to just dress how I feel.
Okay.
And so
Rel.
dziesięć faktów o mnie.
Hmm.
Pierwszy fakt to jest
Rel.
Wyłaź teraz! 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 Teraz powiedziałem! Teraz! Więcej. Więcej! Teraz, teraz. Ach, przeklinam czary, manipulacje. Teraz.
I kiedyś dzwoniłem widzowie na streamie do apostoła Tomasza Drozdały i go pytałem, czy przyjedzie do Olsztyna. Ale mówił, że najbliższy, najbliższy pokaz wypędzania diabła będzie <laughs> dopiero w Gdańsku i żebym przyjechał do Gdańska. Ej, naprawdę są telefony, w których jak idziecie przez, przez dom, to zamiast po prostu włączyć latarkę, to wy idziecie przez dom i się bawicie kurwa w Harry'ego Pottera czy Lumos i musisz napierać kurwa fliki ręką, żeby zapalić? Lekko to pojebane.
Przysięgam, że gdyby nie mój narzeczony, to by mnie nie było na tym świecie przez prawie zapalenie płuc w lutym, ale brałem antybiotyk, by wyzdrowieć dla niego. W.
Robię ją w minutę, kop na dupę i za drzwi.
Karate Kid. Karate Kid.
Robię
A wiesz, że ja mam taką chorobę, że jak mnie uderzysz w grze, to ja to czuję w realu?
Serio?
No mam taką.
Serio? Że jak coś robią ci...
No uderz mnie, uderz mnie, to pokażę.
Nie, ja mam lepszy pomysł ci, że czujesz, czujesz to w prawdziwym życiu.
Tak. A wiesz, że ja mam taką
Oj, oj. Tapety G T A pięć zdjęcie były robione... Tapety G T A pięć zdjęcie były robione samoręcznie. O, ta fajna. Odsuń ryj, muszę sobie tapetę ustawić. Kurwa, sorry.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the f, man? Get your ass off.
I remember when I was teammates with Robert two thousand nineteen, like all of Budapest was, uh...
Robert! Polska mentioned! Stacja mająca Carrefour.
Ach, po co jechać na myjkę? Umyjemy samochód na stacji benzynowej. O tak, trochę kresek zrobimy po lakierze.
Jezus Maria. Najpierw na siebie krzyczą, a później sobie dają buzi, to tak jak u nas. Nieprawda. Oliwia na mnie tylko krzyczy. Tego drugiego nie ma.
Oh my god.
Ja kiedy myślę, że ma małe płucka, mini nereczki, małe serduszko, mały mózg, który tworzy moje myśli, to nie, to nie o Beniu, widzowie. Benio e, nie ma mózgu. Benio nie ma mózgu i u niego nie ma myśli. U niego nie ma myśli, Benio jest istotą y, działającą w chmurze ewidentnie. Life on Wheels. Widzieliście kiedyś post, post Life on Wheels na temat tego, że w wieku czternastu lat ucięli ten, stracił czucie, czy tam nie mógł konia walić? No, polecam przeczytać.
O Jezu, taki mały.
Polecam przeczytać. Gruby content generalnie to jest.
Kotki się nie mieszczą wszystkie w zlewie, tak?
Ojejku.
Nie mieszczą się wszystkie kotki w zlewie.
Unlucky.
Tak ciasno tutaj wam, tak? Nawet trudno was rozpoznać. Chyba Masza, Gustaw, Marianka.
Och.
To ty jesteś.
Polak mały.
Pani mama i skarpetek.
Trzeba dokupić zlew. Rel, zgadzam się. Kiedy wiem, że Tusk manipuluje moją kolejką rankingową, żebym miał gorszy team, ale mam na to za mało dowodów. Czasami tak bywa.
Why Olsztyn is
Niezależnie od gry, czy to C S, czy to Valorant, czy cokolwiek. Czasami masz tak, że dostajesz team i naprawdę nie wiesz, czy to ty jesteś tak u***ny, czy po prostu życie jest zawsze przeciwko tobie.
the best city to live in in Poland. Olsztyn is surrounded by many beautiful lakes and forests.
Rel.
It's the ideal city for people who love nature, as you have many opportunities for swimming, sailing, kayaking, hiking, and cycling.
O, rel. Rel. Olsztyn got employment problem, even young people got a problem finding job here. Człowieku, to w całej Polsce tak jest, kurwa. Ty jesteś normalny? W całej Polsce, kurwa, ludzie mają problem ze znalezieniem pracy, bo nas A I zastępuje. A ja jestem bezrobotny i nie narzekam.
Olsztyn is not too big or too small. It's big enough
Tak, to prawda, Olsztyn jest taki, że jak lubicie rower, to Olsztyn jest idealny, serio.
To offer anything you may need from a large city without feeling too crowded, but
A jak masz auto, to jest taki... No kurwa, no jak mam być szczery, no jeżdżę po Olsztynie codziennie. No są takie dni, gdzie cię kurwica łapie, ale ogólnie jest też dobrym miastem. Też jest, nie jest dobrym miastem w miarę do poruszania się po aucie, po autem, ale jakbym, jakbym był rowero, rowerowcem, to bym, to bym w ogóle był zakochany. Bo my mamy drogi rowerowe wszędzie.
small enough that you don't need a car to get around. Olsztyn is one of the more affordable cities in Poland.
A to fakt.
The cost of living is
No.
Dawaj Pumba, dawaj Pumciu, brawo, brawo Pumciu, dawaj.
A to, a to mini Mike. <laughs> Dopiero załapałem, że to mini Mike. Oj, oj. O Jezu.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save
Boże, one są takie fajne, takie dwie człowieku torby z jądrami se walczą. Ja jakbym miał osiemnaste urodziny, to bym chciał, żeby leciało to.
El Bobrito, El Bandito, Ballerina Cappuccina.
Jesus.
Stalowe łapy i żelazna
Moja pierwsza komunia święta.
szczęka, twarde zasady i dobra bajerka.
Mam fajną fryzurę. Zdjęcie z mamą.
Kręgosłup moralny u mnie nie klęka.
Jestem żulem.
Nie jestem taki jak ta, ta kurwa zamienka. sto, sto, sto dwadzieścia kilo, szykuje się ostry wpierdol. Duży chłopak ze mnie, ale jeszcze większe berło. Wejdzie pod celownik, wyjdzie z wyłamaną sceną. Każdy na niedźwiedzie, gdy wpierdalam się na rejon.
Dziś w nocy
<laughs> Jaka nuta, kurwa.
doszło do pościgu za młodocianym.
Ja pier... te kurwy na tych kukirinach bym wszystkie kurwa poroz... jakbym mógł. Powinienem mieć prawo konstytucyjne, żeby koła mojej Skody przy... po takim dziecku. Naprawdę, kurwa. Tragedia.
This is what I'm eating for lunch.
Na lunch. Tęczowe ciasto? O ja... Ile to musi mieć kalorii? Ja w miarę, widzowie, nie patrzę na kalorykę jedzenia, ale naprawdę jak widzę to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, to nawet, i, nawet mnie zbiera na wymioty. Jeszcze z opakowania, no takie kurwa. Aha, i ona, i ona na lunch opierdala trzy ciasta? O kurwa, to jest ta dieta pudełkowa, ta? Olsztyn. <laughs> Hej ha, kolejkę dalej, hej ha, wypijmy wszyscy. A wiem gdzie to, za Michelinem. O kurwa, panie, kto zakładał tą fugę? Oj, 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 oj.
Modlił się dziś, modlił się dziś, modlił się dziś, modlił się dziś.
<laughs> Co to kurwa jest?
Quite like that though, because obviously although Sean is in Tottenham, it said it last night, is is in Tottenham.
O kurwa! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O tego. Mata Pixel w Olsztynie, już otwarta. O co w tym chodzi? O co chodzi w macie Pixel? Po prostu musisz kliknąć, na przykład masz przypisany kolor zielony i musisz wszystkie kliknąć? Budowa własnej tarczy Kapitana Ameryki.
Bez gwiazdy się nie obejdzie. Żeby mógł trzymać. Zajebiste. Fajne w chuj, fajne w chuj, mega zajebiste. Pierwszy komentarz mówi, to musi być mega zajebisty artefakt, no. Oho. No, lekko szczęka chodzi. Masz mordogumę może? Chyba muszę udusić Oliwię.
Whoever designed the human body has some terrible cable management. I fixed it. Look at this. It's just so much cleaner, so much nicer.
Jeśli coś działa, to znaczy, że nie jest głupie, pamiętaj.
Babcio się nazywa.
Śliczny.
Fajny. O, to mój fiu akurat. To jest Zefciu, drugi piesek.
Ja pierdolę. Santa Cruz w Radiu Łódź.
Jest to na jednej planecie, naszej planecie. Może będę jutro, nie wiem. Mamy tak wiele, bo mamy siebie. Jest to na jednej planecie, naszej planecie.
Santa Cruz to są ci od deskorolek?
But can I get extra corn on that? Yeah, did you want yours as a meal? Can I actually have two of the meals?
Mam skierowanie w laboratorium oddania krew i mocz.
Mhm.
Serdecznie zapraszamy.
A jak ktoś musi oddać ba- na badania kał, to wtedy musisz normalnie po prostu ręką wyciągnąć z muszli? Czy jak?
Do oddania.
Subskrybuje dwadzieścia siedem miesięcy. Siema kudłaty, w końcu mogę wrócić do oglądania Twitcha, Gladgę wracam.
Witam. Witam serdecznie, dzień dobry. Witam. Straż do słoika? A,
Z racji RODO nie mogę państwa wymieniać po imieniu i nazwisku, więc zapraszam panią ze swędzącym piździskiem.
No i RODO. Z grzechem. <laughs> Nie! Ja p***e. Czarek kurwa oficjal ma swój je jezusowy epizod. Ja pierdolę.
I wanna break up. I'm sorry. You know I love you. But love.
Może ten skate jest taki kurwa genialny. Ja na Steamie mam jedenaście godzin, jedenaście przecinek osiem, a na Playaku, a na Playaku mam piętnaście godzin. Mega dobrze się w niej bawię.
Galeria Warmińska w Olsztynie to mój ulubiony budynek w tym, w tym mieście. Jestem w nim praktycznie codziennie. Albo żeby zjeść w pasibusie, albo żeby kupić coś w X-komie. Your sign to dress up as Sonic and then take a shower as Sonic? Zgadnijcie kraj.
Kumajcie to, zamówiłem sobie na Temu o taki o kranik, do, że tu sobie robisz napój, tu masz kranik elegancko, tu sobie podstawiasz szklankę i sobie lejesz. I no miałem tu do pełna nalany, kurwa, yy, li, tego, yy, Liptona. I kurwa, gdzie jest Lipton? I teraz zauważcie, że jak sobie przymkniecie, o, to ta półeczka powoduje to, że to się podnosi do góry i zaczyna się lać z kranika. I kurwa, <laughs> cały Lipton mi się wylał.
Siku szuflada. Szukanie mieszkania w tych czasach. Eee, zajebiste! Zobacz, tu sobie możesz zrobić pranie, od razu odgrzać zupę, od razu kupę też możesz sobie strzelić. dziesięć metrów kwadratowych za dwa tysiące w Warszawie to mnie nawet nie dziwi. O, to jest fajne. <coughs> Ja pierdolę. O! <laughs> O, to w ogóle genialne. Wstajesz z łóżka od razu do zlewu, do, możesz żygać na przykład. Fajne. Płyta indukcyjna wbudowana w biurko. Genialne.
I'm at Five Below and this cannot be real. Oh look, water bottles. What is this? Could you imagine like running a marathon and you gotta grab your water bottle and you have like half a sip?
Ej, to jest dosłownie puszka chyba, nie?
I'd be so fucking mad if I was thirsty and someone handed me this shit.
Mam taką samą czarną bestię w domu.
Your planet is now marked for death. Your world will be consumed by the Devourer.
I Herald Galactus. Ja składając sto C V nadal nie znajdując zatrudnienia.
Bo za nami jest ta miłość jedna.
Ja jestem bezrobotny i nie narzekam. O ja pierdolę.
Give me two words.
Vibes and Jack.
No bad vibes, I'm allergic. Give me two words.
<laughs>
Szóstego sierpnia z flagami ruszymy.
Widzowie, powiem wam tak. Rozumiem mieć poglądy prawicowe, rozumiem mieć poglądy lewicowe, rozumiem mieć poglądy centrystyczne, ale naprawdę nie rozumiem ludzi, którzy kurwa poświęcają tyle swojego czasu prywatnego politykom w taki sposób. Totalnie tego nie rozumiem. Nie wiem, jak bardzo musiałoby mi się nudzić w życiu, żebym któregoś dnia wyszedł z domu i poszedł na jakieś kurwa przemówienie polityka na kurwa starym mieście u mnie. No nie rozumiem tego. Nie wiem, jak bardzo musiałoby mi się nudzić w życiu, żeby robić takie rzeczy. Już wolę chyba naprawdę kurwa siedzieć w domu i oglądać Netflixa czy grać w komputer. For real.
Rzucaj to na TikToka, niech wszyscy widzą, kto mnie pogryzł.
Wczoraj jak jechałem samochodem, to się zastanawiałem, ja, <laughs> widzowie, szczerze z ręką na sercu, wczoraj jak jechałem samochodem, miałem rozkminkę na temat Skolima. Moja, moja rozkminka polegała na tym, że jak to jest, że Skolim co nutę nawija o tym, że rucha jakieś kurwy, wali je w pizdę w hotelu i w ogóle, że robi człowieku minetkę, kurwa, typiarce w samochodzie i tak dalej. A jednocześnie mówi, że jest wierzącym człowiekiem i że w ogóle kocha Boga i tak dalej. Czy to się jakoś nie gryzie z przekonaniami Kościoła katolickiego? Kiedy dziewczyna na przystanku wolała zapytać żula godziny niż ciebie.
W poszukiwaniu szczęścia, szczęścia.
Sadkę.
Ajde, ali jako.
Nice, nice. Klasyk. Ale fajny cosplay. Jeszcze się dymi. Ale zajebiste! Jakbym zobaczył coś takiego, na, jakbym był Amerykańcem i zobaczył coś takiego na ulicy, to bym do tego strzelił. Bym się za bardzo bał, serio. Jakbym był w Teksasie, bym ją odjebał ze strzelby. Nieintencjonalnie. O, a się tulą.
O, w końcu mam wolne, lekarz kazał mi odpocząć, nic nie robić.
Nie wiem, nie mogę zrolować, bo nie mam starego.
Take your thumb and firmly apply it against the bridge of your cat's nose.
O Jezu, jakie ma...
And I am telling you, it's like they're feeling something that they've never felt before. But you don't want to stop too early until you finally see them take a big, and that's when you know you're done.
Dlaczego nie lubię grać, gdy na boisku są dzieci? A to nie jest dziecko? Wal w tą dziewczynkę najpierw. A potem w tego po lewej śmiecia. Minecraft Build Ideas. Już wiem, skąd Oliwia brała design swojego domku. Wszystko jasne. Ma sens.
Every night at dinner, I'll be there. Every birthday party, I'll be there. I'll be there. Every Christmas, I'll be there.
<laughs> Ja.
Would it be
To ślub? Ja pierdolę. Benio tak ma codziennie. Tak robimy Beniowi. The way you move, the way you feel.
Certyfikowany retard. Po latach wylanych łez, dzisiaj szampan wyleję na łeb. Magister psychologii.
Decoy.
To niezły kurwa decoy. O, ten cosplay fajny całkiem. Czy mogę tak mówić? No tak, no przeczytałem mema, nikogo nie wyzywam, nie? No tak. Ja nie wiem, polscy fani Squid Game to jakieś popierdole są totalne. Oho, mi się coś odkurwi.
Nagle oni chętni, by wyjść na ląd. Każdy taki przedni, każdy to czuł.
Wow, ale go zajebał przez smoke.
Każdy kurz, każdy P R taki ważny, lecz nie zadbasz o ten swój.
Łoba.
Teraz drogą jest, każdy nowy strój.
Łobaben. Cześć?
No dobra, no ale czemu przechodzi na czerwonym?
Ja wiem, że nie przychodzi, ale mieści się.
Emeryci mogą przechodzić na czerwonym.
Emeryci mogą na czerwonym. O mój pierdolony Boże. O mój pierdolony Boże. Mogą, mogą, wiadomo. Mogą, ale tylko raz.
Emeryci mogą na czerwonym. No bo mandatu nie zapłacą. Jak zapłacą, to Z U S. A wy rowerzyści czemu nie jedziecie na czerwonym?
A czemu mieliby? Przepraszam bardzo. O. Jeżu.
Jeżu.
Jeżu. Gdzie one tu, gdzie one tu ptają?
Wir dann auf dem Weg nach Hause. Auf dem Weg trafen wir dann einen älteren Mann mit einem Hund. Er war freundlich, wir haben ein paar Worte gewechselt. Die Kinder
Czemu? O, hell no.
I have the one and only Down syndrome Labubu.
I could eat that girl for lunch. Yeah, she dances on my tongue. Tastes like she might be the one.
Czemu kurwa ten ziomek ma lepszą choreografię niż kurwa emotki w Fortnite?
Nothing beats a Jet two holiday.
Co tu się...
And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
Boże, ja pierdolę. Było tego. Gdyby była w Squid Game, gracze nie przeżyliby pierwszej nocy, bo frontman i ja rozgralibyśmy rundę sześćdziesiąt dziewięć. Chcę, żeby ustawił mnie jak w zielone światło, czerwone światło i wbijał się we mnie przy każdym zielonym. Gracze spanikowali, słysząc ten jęk, do, dopiero potem odkryli, że to nie do eliminacja, tylko moja prywatna runda. Ten huk, co słyszeli gracze, nie broń to łóżko, które przegrało w starciu z nami. Jesteśmy martwodupni. Muszę zabić Oliwię.
Ej, zmarnowałem cztery minuty.
No ja trzydzieści osiem lat.
<laughs>
<laughs> Musiałem, to było tak, Tak.
Ja pierdolę.
O kurwa, ale montaż.
O, babę.
No ja miałam tylko jednego dziadka niestety.
Sad. Ja miałam trzech.
Kurwa, jak trzech.
<laughs> No jeden przyszywany. Z Czech. Jednego w Wietnamie, jednego w Czechach, jednego w Polsce.
Ej, a ty umiesz mówić po wietnamsku?
Nie, jakieś parę słów.
Aha. A jak gadasz z dziadkami?
Nie żyją.
A, okej, sorry.
Nie, no, starzy byli.
Ale na przykład Janusza dziadek miał dziewięćdziesiąt osiem lat chyba. Nie dziadek, tylko pradziadek.
No to super, żeby sto dziesięć dożył.
Już nie żyje.
A.
No ja miałam tylko
A. Ja miałam trzech.
Jezus Maria. Najdziwniejsze oferty deweloperów w Polsce. Osiedle Przystań Łomianki tylko dla katolików? Każdy dom ma swojego, swojego świętego patrona i medalik ukryty w fundamencie. Na osiedlu jest kapliczka, a oratorium ma łączyć mieszkańców modlitwą i rekolekcjami świętymi relikwiami. To zwykła deweloperka czy duchowa enklawa? Łotego, nowy Paryż w Rybniku. Osiedle tylko dla dorosłych, bez placów zabaw i udogodnień dla dzieci. Łotego, ale ku... Tak, mam skiny, tak, mam skilla, tak jestem dziewczyną, przełknij to. Oho, poszły dwa smoki. Siedzimy w jednym. O. O kurwa. O kurwa, ale klip. Ło, kurwa. S, ejsi kochanie, tak jest. Choć piąteczkę przybijesz? Kurwa, PlayStation, ten. Valorant na konsolę. Mamma mia.
Tego jeszcze nie było. W Deals pojawiła się czekolada Labubu. To już chyba zaszło za daleko, a dostępne są cztery smaki.
Ja pierdolę.
Pistacjowa, jagodowa, orzechowa i truskawkowa. Cena wynosi czternaście złotych i sprawdźmy, czy w środku kryje się Labubu. Niestety jest tylko mała czekoladka, w smaku jest to naprawdę słabe, zamiast pistacji czuć jakąś nutkę maliny, do tego strzelają cukierki, ale nie warto. Tego jeszcze nie było.
czternaście złotych za czekoladę Labubu. Was się ludzie powinno kastrować, kurwa.
Śpię sobie i mam sen, że jestem w mega zaawansowanej ciąży. Ale takiej ciąży, że już rodzę, nie? I mówię do Remka, że musimy jechać. I tak strasznie mnie bolał brzuch. I mówię do Remka, że jedziemy, Remek, do szpitala potrzebuję jechać, że szybko, szybko. No i Remek, przysiadamy do auta, jedziemy. Remek mówi tak, dobra, to tylko się do sklepu zatrzymamy na chwilę. Ja mówię, Remek, ale ja już rodzę, ja potrzebuję szybko jechać. Dobra, tylko na chwilę. My się zatrzymujemy w jakimś sklepie. Potem jedziemy dalej i on mówi, dobra, to jeszcze tylko szybko do kasyna wpadnę, żeby ruletką na szczęście zakręcić. Ja mówię, Remek, ale ja rodzę! I Remek nic, Remek idzie. Ja mówię, Boże święty, no. I tak strasznie mnie bolał brzuch. Budzę się, taka wkurwiona. Jak się obudziłam, to dalej mnie bolał ten brzuch. I Remek stoi w sypialni, on dopiero szedł spać, jak ja wstałam. I Remek mówi tak jeszcze, nie możesz dzisiaj jechać samochodem do pracy. A ja sobie myślę, ja pierdolę. Nie dość, że mnie we śnie wkurwił, otwieram oczy i już mnie wkurwia za dnia. I cały dzień wkurwiona chodziłam.
Jezus Maria.
Stop!
Patrzysz, kurwa, co jest?
<laughs> Ale że tak na prywatnym serwerze? Znaczy na publicznym? Kurwa. Proszę bardzo.
Bo ty się dla mnie podobasz, jesteś moim snem.
Ty się dla mnie podobasz? Co to jest za tekst, kurwa?
Bo ty się dla mnie
Jak kurwa ty się dla mnie podobasz? Chuj tu chodzi. Czy ja mam kurwa udar?
Niby się myłem, ale sprawdźmy, czy trzeba się umyć jeszcze raz.
<laughs> Ja pierdolę.
Dupcia nie śmierdzi, dupcia nie śmierdzi, ale jeszcze paszka. A paszka śmierdzi pieprzkiem, śmierdzi pieprzkiem, paszka śmierdzi pieprzkiem.
Jezus Maria. To jest to, co codziennie widzi Oliwia. <laughs> Ja mam pięćset godzin, a gram dopiero dzień. Ale dzień trwa dwadzieścia cztery godziny i pięćdziesiąt dziewięć minut. Jeden dzień trwa dwadzieścia trzy godziny. Dwa bez nózgi. Kurwa, na tym TikToku jeden z drugim, to są tak udani, kurwa.
Hey, come get ready with me for the first day of school as a parent to a teen.
Dziękuję pięknie moi, moi drodzy za dzisiaj, mam nadzieję, że widzimy się jutro. Dziękuję za wszystkie bitsy, suby, naprawdę gigantyczne donaty, które były dzisiaj. Naprawdę przyślicznie dziękuję za całe wsparcie. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. I standardowo, jeżeli macie jutro szkołę, zaocznie, to powodzenia w szkole. Jeżeli macie jutro pracę, powodzenia w pracy. Jeżeli macie jutro życie, powodzenia w życiu. Trzymajcie się, kolorowych snów, dobrych, dobrej nocy. Do zobaczenia, trzymajcie się. Do zobaczonka, pa pa!